Jesteśmy w tak zwanych złotych godzinach kampanii. Jesteśmy na samym finiszu i ta obecność i ten wiec dzisiaj w Katowicach ma być wiecem solidarności i poparcia z panem doktorem Nawrockim, który jest w sposób bezprzykładny, skrajnie hejterski atakowany. Atakowany jest głównie dlatego, że przedstawił program, a ten program zawiera się de facto w takiej sentencji, że chce pracować dla Polski i chce być prezydentem Polaków i reprezentować polskie interesy. I dziś spotykamy się z taką skalą hejtu niebywałą i słusznie pan profesor Nowak powiedział, że uruchomiono mechanizmy znane z czasów stalinowskich, żeby zohydzić kandydata, pana doktora Karola Nawrockiego. A więc nie dajmy się hejtowi. Apelujemy i prosimy Państwa nie tylko o obecność na tym wiecu, ale również o rozmowy z Polakami, z sąsiadami, z przyjaciółmi, ale również z tymi, którzy są obojętni albo mają inne poglądy polityczne, żeby nie ulegać dezinformacji, nie ulegać hejtowi.